Jestem w pierwszej stolicy Polski, a mianowicie w Gnieźnie. Tam znajduje się katedra gnieźnieńska i właśnie tam, w tej katedrze, zaczęło się Królestwo Polskie. I właśnie tam się udamy, ponieważ znajduje się tam grób świętego Wojciecha i drzwi gnieźnieńskie. Tak więc zapraszam do oglądania. I jestem przed wejściem do katedry. Wchodzimy, żeby zobaczyć coś naprawdę fenomenalnego w Polsce. I weszliśmy do środka. Tutaj mamy kropielnicę, gdzie zanurza się dłoń, aby się przeżegnać. Jak się wchodzi do kościoła, robimy znak krzyża wodą święconą. Kiedyś to była chrzcielnica, bardzo stara, jeszcze z poprzednich świątyń, które tutaj stały. Datuje się ją mniej więcej na jakieś dziewięćset lat. Dzisiaj służy jako kropielnica. Ile tutaj ludzi moczyło ręce, ile tutaj było chrztów. Ale dokładnie przyszedłem tutaj po to, aby pokazać wam właśnie to. Drzwi gnieźnieńskie. Umieszczone są one w portalu gotyckim. Ten portal jest młodszy o jakieś dwieście lat od tych drzwi. No to co one tutaj robią? Jak to, jak to się stało? One pochodzą jeszcze ze starego kościoła romańskiego. To są drzwi romańskie. A tutaj mamy portal gotycki, młodszy. Na portalu widzimy tutaj Pana Jezusa jako króla sprawiedliwego, bo jest on królem sprawiedliwym. Dana mu jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Widzimy jeszcze tutaj zdobienia, które tu mają znaczenie, dokładnie znane ludziom w średniowieczu. Dzisiaj na pewno znawcy sztuki potrafią rozszyfrować, o co tutaj chodzi w tej scenie. W każdym razie przedstawia tutaj Chrystusa Króla, sprawiedliwego sędziego. Drzwi gnieźnieńskie, jak widzimy, zostały tutaj wstawione już, jak została zbudowana ta katedra druga, większa. Ufundował je książę Mieszko drugi Stary z dynastii Piastów. Są to drzwi świętego Wojciecha. Przedstawiają one życie świętego Wojciecha w takich klatkach, w takich zdjęciach, jakbyśmy to mogli to dzisiaj powiedzieć. osiemset lat temu nie było zdjęć, nie było komórek tym bardziej, więc przedstawiono różne sceny w obrazach. Drzwi są z-, zrobione z brązu, odlane osiemset lat temu. Wyobraźcie sobie, jak, jakie, jakie to było cenne zrobić coś takiego osiemset lat temu.
Przejdźmy właśnie do drzwi. Pierwsze co tu się nasuwa, żebym nie zapomniał, wziąłem ze sobą, jak już wam pokazywałem, dwudziestozłotówkę i na dwudziestozłotówce mamy tutaj takiego lwa. Proszę bardzo. I możemy go znaleźć sobie o tu. To jest ten lew. Porównajmy sobie, o. To jest ten lew z drzwi gnieźnieńskich. To, tutaj są takie wzorki, one tutaj też pokazują walka, walkę dobra ze złem. Tutaj są różne mitologiczne postaci. Nie będziemy tutaj się skupiać akurat dzisiaj na postaciach mitologicznych. W każdym razie przesłanie jest takie, że dobro zwycięża zło, że toczy się walka dobra ze złem i że, że dobro, dobro zawsze zwycięża i Wojciech to dobro głosił ludziom. Przejdźmy więc do Wojciecha. Drzwi czytamy w ten sposób. Czytamy je od dołu ku górze i później z góry na dół. W ten sposób. Tak, tak i tak. Więc przeczytajmy sobie te sceny. Pierwsza scena pokazuje, jak urodził się święty Wojciech. Chłopiec urodził się w rodzinie bogatego rycerza. Następnie został ofiarowany w świątyni Panu Bogu.
Później wstępuje do szkoły, gdzie uczy się na kapłana, przyjmuje święcenia kapłańskie.
Następnie widzimy tutaj następne sceny, kiedy jest wita się, modli się.
Tu już po szkole wraca, modli się przy kapliczce świętego Wacława.
Dalej widzimy, kiedy zostaje,
Następnie zostaje biskupem Pragi, otrzymuje pastorał, czyli jest biskupem.
wita się z księciem w Pradze, bo to było w Czechach. Widzimy kolejne sceny z życia, kiedy uzdrawia, został biskupem, tak? O, tutaj widzimy, jak został biskupem. Tutaj uzdrawia w Pradze, uzdrawia chorego człowieka, czyli biskup Wojciech czyni cuda, uzdrawia chorego człowieka. Tutaj jest postać, widzimy, tutaj jest postać nawet taka, która symbolizuje coś złego, nie? Święty Wojciech uzdrawia tego człowieka od, od tego złego. Dalej mamy tutaj, tutaj widać Chryst Pana Jezusa, który przemawia do Wojciecha. Następnie, następnie mamy sytuację, gdzie święty Wojciech wchodzi w konflikt z księciem czeskim. Książę był chciwy. Wojciech go na pewno chciał pouczyć, aby Aby nie był taki, aby się zmienił. Wojciech zostaje wygnany z Pragi i wędruje do Rzymu.
Wyjeżdża. Wojciech opuszcza Pragę.
W Rzymie wstępuje do klasztoru, do zakonu, tak staje się zakonnikiem i tam podejmuje decyzję, że chce zostać misjonarzem, czyli chce głosić Chrystusa ludziom, którzy jeszcze nie znają prawdziwego Boga. I tutaj dalej y, też jest sytuacja, kiedy on przyjechał do księcia Bolesława właśnie do Gniezna i tutaj z Gniezna y, był tutaj w Gnieźnie na takiej gościnie u króla Bolesława i z Gniezna właśnie wyruszył do Gdańska. Do Gdańska, tam gdzie jest wzgórze Świętego Wojciecha, wyruszył na misję. Stamtąd, z Gdańska wyrusza, zobaczmy tutaj, wyrusza do Prusów. Tutaj są Prusy, Prusowie, ci ludzie to są Prusowie, niedaleko Gdańska. Żyły takie ludy pogańskie, które nie znały Pana Jezusa i tutaj on ich naucza. Są oni do niego widać wrogo nastawieni, nie chcą go słuchać, są uzbrojeni. Dalej widzimy sytuację, kiedy Wojciech chrzci niektórych ludzi, którzy zechcieli go słuchać, ale większość go nie chciała pewnie słuchać i później się to inaczej skończyło. Zaraz dojedziemy na dół. Tutaj jest dalej sytuacja, kiedy Wojciech naucza, głosi Ewangelię. Tak, następnie tu odprawia msza i następnie jest scena męczeńskiej śmierci Wojciecha, kiedy zostaje przez Prusów zabity. Śmierć męczeńska w imię Chrystusa. I zobaczcie, tutaj jest dalej już ciało świętego Wojciecha, którego pilnuje orzeł. Orzeł pilnował ciała świętego Wojciecha. Dalej tutaj widzimy, jak posłańcy króla, księcia jeszcze Bolesława Chrobrego przyjechali do Prusów, aby wykupić to ciało Wojciecha. Więc wykupili to ciało. Tutaj jest waga, położone było, było ważone. Dalej następna, przedostatnia już scena, jak ciało świętego Wojciecha udaje się w, w taką podróż, w taki kondukt. I następnie już sytuacja ma miejsce w Gnieźnie. Widzimy tutaj księcia Bolesława Chrobrego i następnego biskupa i ciało biskupa Wojciecha Świętego, które jest przygotowywane do pogrzebu. Tak oto w skrócie możemy opowiedzieć o tych drzwiach.
Tutaj jeszcze bardzo ważna informacja. Przez te drzwi przechodzili władcy polscy. Wyobrażacie sobie? Przez te drzwi przechodzili niektórzy władcy polscy. No, Bolesław jeszcze nie, bo wtedy jeszcze, jeszcze, go, jeszcze nie było tych drzwi, ale Mieszko, Mieszko Stary i, i ci późniejsi królowie polscy przez te właśnie drzwi przechodzili, jak szli na, konora, na koronację. Niesamowite po prostu. Stać w takim miejscu, gdzie przechodził, gdzie przechodzili królowie polscy. Dotykali swoimi płaszczami tych drzwi. I tutaj mamy informację, kto w tej katedrze był koronowany. W tej poprzedniej jeszcze katedrze koronowany był, w tym miejscu była katedra romańska. Oczywiście książę Bolesław Chrobry, już później król, został tutaj koronowany na króla Polski. Następnie jego syn Mieszko drugi i następny Bolesław Śmiały i czwarty król Kazimierz drugi i Wacław drugi. To są królowie, którzy byli koronowani w tym miejscu. Ci pierwsi oczywiście w tej dawnej świątyni, ci następni, ci następni już pewnie przechodzili przez te tutaj drzwi. Warto jeszcze tutaj wspomnieć o... Tutaj jest tablica pamiątkowa o księżach, którzy zostali zamordowani przez w czasie wojny, w czasie okupacji niemieckiej. Zostali zamordowani. Tutaj są zapisane ich nazwiska. Cześć ich pamięci. Także jesteśmy w bardzo wyjątkowym miejscu dla każdego Polaka. Każdy Polak powinien tutaj przyjechać raz w życiu co najmniej i stanąć tu w tym miejscu i wspomnieć, jak to mogło wyglądać. Początki, początki Królestwa Polskiego. Naprawdę bardzo wyjątkowe miejsce. Polecam odwiedzić jeszcze raz.